Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, witam Państwa 17 października. Imieniny obchodzą Lucyna, Małgorzata, Milawia oraz Andrzej. Nietypowe święta: Międzynarodowy Dzień Mediacji, Międzynarodowy Dzień Unii Kredytowych, Międzynarodowy Dzień Walki z Ubóstwem, Polski Dzień Sprzedaży Bezpośredniej i Dzień Arkusza Kalkulacyjnego. A przysłowie: gdy październik mokro trzyma, zwykle potem ostra zima. Mamy 291 dzień roku, do końca pozostało 75 dni. Słońce wzejdzie o godzinie 7:24, a zajdzie o godzinie 17:55. Dzień potrwa 10 godzin i 33 minuty. Jest krótszy od najdłuższego o 6 godzin i 13 minut i jest dłuższy od najkrótszego o 2 godziny i 51 minut. Z 17 października 1376 roku pochodzi informacja o Brniewie, rzece, która zwana była później Ziemin. Prawdopodobnie od tej rzeki wziął swoją nazwę nasz pobliski Wielichowa Ziemin. I miała swoje źródła w okolicy wsi Krzycko. Niegdyś był to lewy dopływ Obry z ujściem w pobliżu wsi Ziemin. Czyli dlatego pobliska osada przyjęła taką nazwę, właśnie Ziemin. 17 października 1469 roku Stanisław Trach z Proch, syn Oty Tracha, jest w sporze z Marcinem, synem zmarłego Macieja Młanki, o 130 grzywien, które Marcin ma u Jana, Jakuba i Mikołaja, braci Sepieńskich z Łęgu. Spór trwał do 1471 roku. W kronikach nie zostało zapisane, jak się zakończył.
17 października 1506 roku Katarzyna Tuchorska, córka Stanisława Tuchorskiego, żona Mikołaja Ossowskiego, sprzedaje swemu bratu Piotrowi Gnińskiemu czwartą część wsi Zielęcin za 200 grzywien i Lechowo. Wsie odziedziczone przez nią po bracie Macieju Tuchorskim. Jako jej stryj występuje Mikołaj Otuski, kanonik poznański, a jako wuj Zygmunt z Kamieńca. 17 października 1741 roku mieszczanie wielichowscy płacą dzierżawę od ogrodów pańskich w naturze. Wynosi ona łącznie 15 kapłonów lub 30 bitych szóstaków. W 1776 roku w Wielichowie mieszka Teresa Bsillowa. 17 października 1865 roku wikariuszem w parafii wielichowskiej zostaje ksiądz Otto Schroetter. Święcenia kapłańskie przyjął 23 września 1965 roku. Nie znalazłem informacji, jak długo ksiądz Schroetter był wikariuszem w Wielichowie. Później pracował w seminarium nauczycielskim w Poznaniu. W 1898 roku ksiądz Ziętkiewicz, proboszcz parafii w Prochach, wpłacił 3 marki na konto Wydziału Kolonii Wakacyjnych Towarzystwa Stella w Poznaniu. Pieniądze wpłat były przeznaczane na zorganizowanie opieki nad dziećmi, między innymi kolonii letnich. W 1905 roku władze sądowe ogłosiły terminy obrad sądu w Wielichowie. Informacja za gazetą Orędownik. Kancelaria Sądowa w roku przyszłym, 1906, informuje, że odbędą się w wielichowskim hotelu Petsolda w następujących dniach obrady sądu. I można powiedzieć, że te obrady sądu odbywały się w każdym miesiącu przyszłego roku, 1906 roku. Sąd zajmował się bieżącymi sprawami, które wpływały do sądu w Śmiglu. 17 października 1909 roku w niedzielę w Wielichowie odbyło się zebranie Towarzystwa Przemysłowców Koło Wielichowo.
W 1918 roku na fundusz budowy domu katolickiego w Wielichowie zebrano łącznie 24 tysiące marek, natomiast na rozbudowę kościoła farnego 22 tysiące marek. W tym do funduszu rozbudowy świątyni doszło 40% wpływów rocznych z dochodów parafii. Ponieważ kwota uzyskana ze zbiórek była zbyt mała do rozpoczęcia budowy, ksiądz proboszcz Ludwik Górski postanowił wystosować odezwę do byłych parafian. Ogłoszenie ukazało się w prasie regionalnej. 17 października 1970 roku zakończyło się malowanie kościoła w Wilkowie Polskim. Wykonał pracę Teodor Szukała. Podczas tego malowania Henryk Kot z Poznania, artysta plastyk, wykonał rekonstrukcję malowideł ściennych, ich konserwację i punktowanie. Informacją z parafii wilkowskiej kończę kartkę z kalendarza z 17 października. Dziękuję Państwu za wysłuchanie i obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na nasze media społecznościowe, na YouTube'a, Facebooka, TikToka, Instagrama. Czekam na Państwa przy kolejnej kartce z kalendarza. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.